Czy to odbiera ten mikrofon? Ło, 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 ło. Ło, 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 ło. Jeszcze raz to nagram na wszelki wypadek. Witam, z tej strony Patryk Kalisz z sekcji skoczni i to jest koniec. To jest koniec sezonu Pucharu Świata. Puchar Świata wygrał Stefan Kraft, Puchar Świata w lotach wygrał Daniel Huber. Żegnamy się z Peterem Prevcem i Dominikiem Peterem na stałe. Nie wiem, co nagrać. To jest największy problem obecnie tego kanału. Bo były tam malutkie plany pomiędzy, ale coś z nimi nie wyszło, więc dzisiaj rozpoczniemy pogawędkę. Odpowiem na parę pytań, może nie pytań, ale na parę teorii, które będą związane z tym kanałem. No, zapraszam do oglądania. Oto pierwsza teza. Co nagrać po Pucharze Świata? I to jest bardziej pytanie do Was niż do mnie, bo osobiście nie mam kompletnego pojęcia. Mam w planach jeszcze dwa odcinki z Pucharu Świata po tym. Oczywiście reakcja na mój piękny pierwszy odcinek, który wpuściłem na ten kanał. Oraz mały projekt, który zobaczycie później. I nie jest to lot po złoto. Co do odcinków poza Pucharem Świata, jak się skończy sezon, może omówię letnie Grand Prix, jeszcze zobaczę, co będę chciał robić po sezonie. Ale generalnie, czy chcecie widzieć coś innego, co nie jest związane ze skokami narciarskimi? Wiem, że ten kanał się nazywa Sekcja Skoczni. No ale pozwolę wam zdecydować. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli. Przechodzimy do drugiej tezy. Do drugiej tezy, do drugiego pytania. Kim ja jestem? To jest bardzo dobre pytanie, z którym chyba powinienem zacząć, a nie korzystać jako drugie pytanie. Ale ja się mylę w tych słowach. Ale się gubię. Dobra. Jak już wiecie z wstępu, jestem Patryk Kalisz z sekcji skoczni. To jest kanał prowadzony tylko i wyłącznie przeze mnie. Wszystkie nagrania, montowania, pomysły, wszystko ja, wszystko czerpane ode mnie. Wszystko tu jest oryginalne. Próbuję nie kraść czyjegoś pomysłu, no bo na tym po prostu się nie opieram. Obecnie jestem studentem, studiuję dziennikarstwo sportowe, gdyż no chcę po prostu iść w tym kierunku i dlatego też chyba no, ogólnie stworzyłem ten kanał, żeby kontynuować tą pasję dziennikarstwa. Na studia się skupiam i głównie na piłce nożnej i dlatego, chyba dlatego ten kanał został stworzony, no bo jednak piłka nożna i jeszcze Formuła 1 po prostu jest częściej omawiana, a skoki narciarskie idą tak do boku i po prostu to oglądam bez żadnego omawiania, a tak naprawdę to bym chciał robić w przyszłości.
Eurosport Polska. Wiem, że teraz oczywiście Marek Rudziński zakończył karierę komentującą, więc no, ja jestem do wzięcia. Ja obecnie jestem bezrobotny, więc jakbyście, no wiecie, mi dali szansę na przykład na konkurs jakiś letniego Grand Prix czy coś, to bym nie odmówił. Dziękuję bardzo. Dobra, lecimy z trzecim pytaniem. Co się stało z lotem po złoto, serią Lot po złoto? Miało być parę więcej odcinków. Miałem w planach wpuścić konkurs Mistrzostw Polski, gdzie Florian Cieślak skacze, już startuje w Mistrzostwach Polski, letnich Mistrzostwach Polski. Ale wam teraz opowiem malutką historię. Jest taka fajna aplikacja o imieniu Discord. I z tej aplikacji, no niestety troszkę pobrałem wirusa. <laughs> I straciłem jakby wszystkie pliki związane z sekcją skoczni, wszystkie pliki, które miałem, wszystkie nagrania, które miałem. No ale jednak stracone były wszystkie pliki, więc nie wyszedł żaden odcinek serii Lot po złoto. Jak chcecie zobaczyć tą serię dalej, to może przez lato spróbuję nagrać parę odcinków, żeby wrzucić potem na początku przyszłego sezonu. Dajcie mi ponownie znać w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Na razie to by było na tyle. Te trzy pytania miałem zaplanowane generalnie. To miała być krótka miała to być krótka pogawędka i krótka pogawędka to była. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze chyba w tym tygodniu nawet próbuję wypuścić te dwa odcinki. Ten w ogóle miał wyjść w niedzielę, wychodzi w poniedziałek. Z powodów, które właśnie omówiłem wcześniej z tym wirusem. No ale mam nadzieję, że przyszły sezon będę trochę bardziej aktywny, że o wiele więcej będę filmików puszczał, bo w tym sezonie zimowym puściłem tylko 4, no będzie to łącznie 7, jak te 3 wpuszczę jeszcze. No ale chcę, miejmy nadzieję, że co tydzień coś wpuszczać, żeby po prostu była regularność, aktywność i żebym po prostu miał czymś sobie zająć głowę. To by było dziś na tyle, bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu.